Dzień dobry, dzisiaj gościem naszego portalu jest Anna Musioł, zgadza się?
Zgadza się, dzień dobry. Anna Musioł, nic się nie zmieniło.
Dobrze. No to tak, co u Ciebie słychać, Aniu, bo my się nie widzieliśmy bardzo dawno, bardzo długo.
No, strasznie dawno się nie widzieliśmy. Ostatni raz to się widzieliśmy przy jednym z ostatnich nagrań odcinka koncertu Życzeń Stella, który dla portalu O X kiedyś dawno temu razem robiliśmy. Ja już nawet nie umiem powiedzieć, ile to było lat. Co z osiem? Będzie tyle?
Nie wiem. Może, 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 to straszna rzecz, że tak długo.
Słuchaj.
No ale na pewno dużo się dzieje u Ciebie teraz, prawda? I żyjesz intensywnie.
No tak, jakoś sobie organizuję czas, że tak powiem, <laughs> żeby się mi nie nudziło. Trochę sobie sama organizuję, trochę to przychodzi z zewnątrz gdzieś, no cały czas coś się dzieje.
Mhm.
Pracuję w Beskidzkim Domu Zielin Przytulia w Brennej, gdzie też bardzo serdecznie zapraszam. Tutaj bardzo dużo cennych inicjatyw się toczy. Pracuję z Dziecięcym Zespołem Regionalnym Mała Brenna, no i z sójkami, z grupą śpiewu tradycyjnego, z moimi uczennicami, które w tym roku mają dziesięciolecie. Dziesięć lat temu jako małe dziewczynki przyszły i powiedziały, że chciałyby śpiewać.
Te sójki twoje, tak?
Tak, sójki.
I co wy tam śpiewacie z tymi sójkami?
Z sójkami śpiewamy muzykę ludową. Muzykę ludową i one zaczęły przy zespole regionalnym dziecięcym, więc zaczęłyśmy od oczywiście muzyki własnego regionu, muzyki Beskidu Śląskiego, Śląska Cieszyńskiego. No i całkiem długo absolutnie nam to wystarczało, bo tego materiału jest bardzo dużo.
Mhm.
No ale mimo tego, że ja jestem człowiekiem przyzwyczajonym do ciągłej pracy u podstaw, czyli do tego, że dzieci wyrastają i przychodzą nowe cały czas i trzeba zaczynać pewne rzeczy od nowa, od nowa, od nowa, trochę inaczej próbować cały czas doskonalić gdzieś ten swój warsztat, no to sójki okazało się, że one tak nie jest łatwo, <laughs> brzydko mówiąc, się ich pozbyć, nie żebym chciała się ich pozbywać, ale one tak nie chciały kończyć tej pracy. No i stopniowo też były coraz starsze, coraz bardziej ciekawe różnych rzeczy, już nie tylko muzyki własnego regionu. No i zaczęłyśmy z tymi inspiracjami sięgać coraz dalej, coraz szerzej, nadal trzymając się muzyki ludowej przede wszystkim, ale sięgając do Bałkanów, do naszych południowych sąsiadów, wschodnich sąsiadów, na północ, gdzieś do Skandynawii, ale też do Brytanii. I tam wszędzie gdzieś te poszukiwania muzyki ludowej się odbywały. A okazuje się, że mamy w tej chwili na całym zresztą świecie tak naprawdę ogromny renesans muzyki ludowej. Jest ona odgrywana we wszystkich możliwych wariantach.
To, co my robimy, jest dosyć tradycyjne, ale jednak dziewczyny są młode, mają swoje gusta, swoje pomysły, yy, ogromną wyobraźnię artystyczną, ogromną wyobraźnię muzyczną i yy, swój twist tej muzyce ludowej dają.
Mhm.
Zaczynają komponować, zaczynają tworzyć też swoje rzeczy, ciągle yy, obracając się jednak i w tematyce, i w, takiej, w takim, powiedziałabym, charakterze tej muzyki ludowej, czyli nawet to, co same tworzą, ma mieć cechy muzyki ludowej, czyli ma być inkluzywne, ma być dla wszystkich, ma być do zabawy przede wszystkim, do jakiejś refleksji też, ale przede wszystkim być dla każdego.
No to ładnie to powiedziałaś, to ciekawą rzeczą się tam zajmujecie i to trwa już długo, bo tak jak mówisz, to jest dziesięciolecie w tym roku, tak?
Tak, w tym roku, no myślę, że już, kurczę, tak nam było trudno uchwycić, kiedy my zaczęłyśmy ćwiczyć, tak jeśli chodzi o miesiąc dokładny, że tak powiem, zdjęciową pamiątkę mamy z jesieni dwa tysiące czternastego roku, więc no, dokładnie dziesięć lat.
Mhm.
Ćwiczyć zaczęłyśmy parę miesięcy wcześniej.
A. Mhm.
No jest to już kawał czasu.
Tak.
Jak sobie przypominam w ogóle, no już mieliśmy te czasy, że już się nagrywało filmy, robiło zdjęcia i tak dalej i jak sobie je oglądam jako takie małe dziewczynki, to to jest niesamowite, jaką one drogę przeszły, jaką razem przeszłyśmy drogę, a szczególnie w tym roku jest to dla mnie jakieś takie bardziej widoczne, bo w tym roku zaczęłam pracę z nową grupą śpiewaczą, z takimi dziewczynkami, jakimi one były dziesięć lat temu. Miały niedawno swój pierwszy występ w Istebnej, w Koniach, w Trójwsi Beskidzkiej, gdzie Marysia Motyka razem z panią Ewą Macoszek-Dragon zrobiły fantastyczny dziecięcy festiwal, którego bardzo brakowało w Beskidzie Śląskim, z niesamowitą atmosferą.
Mhm.
I tam właśnie dziewczynki pierwszy raz sobie wystąpiły razem, zaśpiewały na scenie. I oglądając te filmy mam takie flashbacki po prostu z tego, co robiłam z sójkami dziesięć lat temu.
No, czas biegnie, ale cały czas jak gdyby praktycznie stoimy w miejscu, można by tak powiedzieć, dzięki tym ludziom, z którymi...
To jest, to jest takie, ja bym powiedziała, że to jest takie koło zamachowe, że po prostu miałeś dziesięć lat na nabranie pewnych doświadczeń i jak jesteś znowu tu na dole, gdzie ten chomik wskakuje do kołowrotka, to już jesteś innym chomikiem jednak trochę.
Mhm.
I może trochę zgrabnie będziesz przebierać nogami.
Dobrze, optymistycznie. A coś, a coś mi się obiło o uszy jakimś depozytariuszu, o depozytari, pani depozytariusz, nie wiem, coś z góralami miałaś wspólnego i z listą bardzo ważnych rzeczy dla kultury.
Mam nadzieję.
Możesz coś powiedzieć więcej?
E, mogę oczywiście, o tym też już y, było mówione, ale może trochę, może zawsze trochę za mało.
Mhm.
E, polscy górale, wszystkie grupy etnograficzne polskich górali, ale też we współpracy z góralami z Czech, z Zaolzia i z słowackimi góralami, postanowili już półtora roku temu, że chcą wspólnie napisać i złożyć wniosek do UNESCO o wpis kultury góralskiej na właśnie Światową Listę Dziedzictwa.
Mhm.
No to jak możesz sobie wyobrazić, jest to ogrom pracy, bo żeby opisać kulturę, no to tam jest tych składowych bardzo dużo, bo to jest i strój, i gwara, i tradycje, i obrzędy, i zwyczaje, i muzyka, i taniec, i kuchnia, i ziołolecznictwo, i no, mnóstwo innych rzeczy, gdzie trzeba było je opisać, jak one wyglądały w naszej kulturze dawniej, ale też trzeba było określić, które mają żywotność, czyli istnieją do dzisiaj, a też mamy ludzi, którzy będą przekazywać te tradycje dalej, dany element, tak? Więc to był ogrom pracy. Oczywiście nie robiłam tego sama w żaden sposób, nie byłoby to do zrobienia dla jednej osoby. Natomiast z dużym zaskoczeniem przyjęłam fakt, że górale śląscy, którzy za to się wzięli, którzy byli na pierwszym spotkaniu zorganizowanym przez Regionalny Ośrodek Kultury w Bielsku Białej w Starostwie w Cieszynie, wybrali mnie jako swojego depozytariusza, czyli osobę, która miała to spiąć, dopilnować pewnych rzeczy. Też oczywiście dostałam swoją działkę do opracowania już tak merytorycznie, bo tam podzieliliśmy się, to były osoby bardzo różne, które się różnymi rzeczami zajmowały, bo była i Dorotka Greń-Grajewska od nas z Brennej, i była pani Ela Niewiadomska, i był pan Józef Michałek i jeszcze teraz uciekną mi pewnie osoby, a nie chciałabym nikogo urazić, ale właściwie ze wszystkich miejscowości u nas w Beskidzie Śląskim osoby były zaangażowane i pilnowały, żeby wszystko to, co się tam powinno znaleźć, się tam znalazło. No w tej chwili wniosek po czterech albo pięciu spotkaniach roboczych w Ludźmierzu został zamknięty. Trzeba jeszcze podpisać pewne formal, formalne dokumenty, po prostu jeszcze dopiąć. No i będzie składany i mamy nadzieję, że ta kultura góralska zostanie wpisana na Światową Listę Dziedzictwa.
No tak, tego sobie życzymy. No dobrze. To zapytam Cię na zakończenie, co planujesz jeszcze w najbliższym czasie, w najbliższych miesiącach?
W najbliższych miesiącach. Jest zima, nadchodzi zima, tak? W związku z tym cała przyroda nam mówi, że trzeba by było zwolnić i odpocząć, zwinąć się w kłębek, najlepiej w gdzieś w jamie niedźwiedziej i tam przespać to, co jest...
Ciepłą herbatą pod kocem.
Tak, generalnie nie, nie jest to łatwy okres, ale my ludzie nie jesteśmy rozsądnymi stworzeniami w tej przyrodzie i zazwyczaj wtedy, kiedy właśnie nadchodzi ten okres, kiedy my powinniśmy odpocząć, to my sobie narzucamy jedne święta, drugie święta, nowy rok, postanowienia noworoczne i tak dalej. Nie jesteśmy normalni pod tym względem, naprawdę, to jest totalne wariactwo. No i u mnie nie będzie inaczej, będę bardzo dużo grać na pewno z kapelą Maliniorze, z którą też współpracuję, więc będziemy dużo grać, będziemy przygotowywać program z Małą Brenną nowy, będziemy pracować z stójkami. Już to nie jest tajemnicą, ale jeszcze nie wiadomo, co się z tym stanie. Sójki wziął udział w precastingu do jednego z telewizyjnych show. Jak się tutaj sprawa rozstrzygnie, nie wiadomo. Jeśli zostaniemy gdzieś tam zaklas- zaklasyfikowane dalej, przyjęte dalej, przejdziemy do kolejnego etapu, no to pewnie e, trochę czasu też nam pochłonie, no, pochłoną nagrania telewizyjne.
No tak, no to trzymam kciuki, żeby się wszystko to udało, mimo tego niesprzyjającego zimowego czasu, jaki nas czeka.
No, bardzo dziękuję, przekażę dziewczynom.
Dobrze, no to...
Jacek,
No, mhm.
ja wiem, że to nie moja rola, ale ty mnie już trochę znasz i wiesz, że ja wchodzę w nie swoje role, już tak mam po prostu.
Tego się bałem.
Kiedy, kiedy ty będziesz gościem portalu O X? Ja chętnie z tobą porozmawiam.
O proszę, no to pytanie zostało rzucone, rękawica też przyjęta i wszystkie te rzeczy, czapki zimowe też zostały ubrane przeze mnie. No to proszę Państwa, no to na tym zakończymy y, odcinek, ponieważ Ania zawsze mnie wpędza w kozi róg, y, więc a ja tak z kozami to mam mało do czynienia i zawsze się wtedy gdzieś tam gubię. Dziękuję bardzo za rozmowę. Ania Musioł była naszym gościem.
Też dziękuję bardzo i do widzenia zaś. Na razie, Jacek.
Do, do widzenia, hej, hej.